A ja wam życzę jednej dużej kołdry, nie żeby były dwie oddzielne, tylko jednej dużej. Żeby można było od razu tam z rana.
Wow. Wow.
Powstaje nowa rodzina. Jest to wydarzenie dlatego tak ważne, ponieważ w dniu dzisiejszym dwoje bliskich sobie ludzi postanowiło połączyć swoje plany i marzenia w jedno.
Uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński z panią Pauliną Misztal.
Przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
To nie jest tak, że mąż albo żona mają zawsze rację. Czasem oboje mają rację, a czasem nikt nie ma racji.
Jak ja z Martą.
Się nie rozwiedli jak tamci.
O Jezus, Marta.
Nie bierzcie rozwodu, bo <laughs> się wytnie.
No to na sam koniec można puścić już faktycznie. Wpadki, to będą wpadki. Bardzo dziękuję. Przepraszam cię, Darku. Kocham cię, chłopaku.